Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj, słuchajcie, przychodzę do Was w takim oto wydaniu. Niestety nie możecie oglądać mojej twarzy aktualnie, iż gdyż ponieważ ja jeszcze jestem, słuchajcie, chora. W tamtym tygodniu ogólnie ten film miał być, miał się pojawić, czyli ładowanie kopert. Dzisiaj miało być um, budżet mojej klientki, a finalnie wyszło tak, że się to przesunęło o tydzień. No niestety, tak, słuchajcie, to wyszło, że musiałam to po prostu przesunąć o jeden tydzień, dlatego też Wam się dalej nie pokazuję, bo wyglądam tragicznie. Jeszcze mnie, słuchajcie, dopadła opryszczka w ogóle, nie, no to jest po prostu jakiś Meksyk. No ale dobra, myślę, że nie ma co, słuchajcie, przedłużać, bo, bo wiecie, moja choroba, więc jak będziecie słyszeć mój głos, który jest taki średni, to wybaczcie, ale jeszcze tak jak mówię, cały czas jestem trochę chora. No ale dobra, myślę, że nie ma co przedłużać. Przechodzimy, słuchajcie, do wkładania moich pieniążków do wyzwań. Tutaj, jak już mogliście zobaczyć na początku, pieniążki w formie A S M R, słuchajcie, zostały właśnie włożone, więc myślę, że bez zbędnego przedłużania możemy już tutaj lecieć. Dajcie mi, słuchajcie, jeszcze tak swoją drogą w ogóle znać, czy Wam się takie A S M R w ogóle podoba i lubicie to oglądać, czy raczej sobie darować tak, takie A S M R-y i, i po prostu lecieć bez tego, więc będzie mi miło, jeśli mi dacie znać w komentarzach. No, no i teraz, no i teraz tak. Dobra, jeśli chodzi o wydatki roczne, od których sobie tutaj zaczniemy dzisiaj, no to mamy tak, trzysta trzydzieści złotych plus osiemdziesiąt planowo, jakie ma być, no to mamy tutaj mieć czterysta dziesięć złociszy polskich. Dobrze, bierzemy sobie tak i sobie zrobimy, słuchajcie, w taki sposób, że ja sobie stówkę odłożę, wezmę dwie stówki i będzie tak, dwa, trzy, o, w taki sposób dwie dyszki sobie położę i powinno być czterysta dziesięć złotych. dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, czterysta dziesięć. Mamy to, zgadza się. Jeśli chodzi właśnie o tutaj domek, no to mamy tu wszystko, zgadza się elegancko. Lecimy, kochani, dalej. Jeśli chodzi o Boże Narodzenie oraz Sylwester, który swoją drogą już mamy niedługo, bo za miesiąc, no to tutaj, kochani, klasycznie dwie stówki leci. Tu już mamy tym razem laminowane wyzwanie, w sensie ten wydatek roczny, więc tu będzie kwota osiemset trzydzieści złotych, bo idzie tutaj dwie stówki, więc tak, dalej bierzemy dwieście złotych, dwieście, trzysta, czterysta, pięćset, sześćset, siedemset, osiemset trzydzieści. Fajnie. Tutaj też, słuchajcie, się zgadza, jest elegancko. Następnie przechodzimy do kolejnego wydatku rocznego, jakim jest ubezpieczenie mojego samochodu, które mam swoją drogą, słuchajcie, już niedługo, bo w grudniu, więc będę musiała to ubezpieczenie w grudniu, słuchajcie, zapłacić. Więc tak, trzysta czterdzieści dziewięć złotych dodać czterdzieści trzy, wychodzi, że jest dziewięćset dwadzieścia, boże, trzysta dziewięćdziesiąt dwa złote. Czyli tu mamy tak trzysta dziewięćdziesiąt dwa złote, więc teraz sobie tak wyjmiemy tutaj, co mamy. Ok. Czyli jest tak, raz, dwa, trzysta i tutaj sobie dołożymy pięćdziesiąt i będzie dziewięćdziesiąt, sto, dwieście, trzysta pięćdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt i dwa, więc już sobie te dwa złote tutaj wyłożymy. Elegancko. Dobrze. Lecimy dalej. Następnie mamy tutaj Punto przegląd, czyli tym razem lecimy z przeglądem mojego samochodu. No i tak, tutaj sobie dokładamy piętnaście, czyli będzie razem sześćdziesiąt złotych. Tu mamy czterdzieści pięć, więc ja sobie tak piątkę wyciągnę i dołożę dwie dyszki, co daje nam razem właśnie sześćdziesiąt złotych. Wkładamy do koperty, lecimy dalej. W ogóle, słuchajcie, kochani, ostatnio dostałam taki ładny komentarz od jednej z Was na Facebooku, taki, wiecie, właśnie na temat kontentu tutaj na mojego YouTube'a. Ja Wam dziś postaram się za chwileczkę pokazać ten komentarz, bo po prostu był taki fajny, miły. Prywatną wiadomość dostałam od klientki i powiem Wam, że naprawdę przeuroczo mi się to, słuchajcie, czytało, więc naprawdę I love. Za chwilę, tak jak mówię, za chwilę Wam tutaj pokażę ten komentarz, więc mam nadzieję, że Wam się, wiecie, podzielę się Wam z Wami, tak powiem, tą moją właśnie miłą informacją, którą ostatnio dostałam. My lecimy dalej. Jeśli chodzi o wypad w góry, który mam planowo w lutym, jak to wyjdzie, zobaczymy. No to tutaj chcę dać dwie stówki. No i tu mamy tak, plus dwieście i to jest dwieście złotych. Dzisiaj mamy który, jak to nagrywam? dziewiętnasty. Tak, więc tak, dwie stóweczki tutaj leci. Dwie stóweczki tutaj leci. Elegancko. Dobra, wkładamy te dwie stówki. No i lecimy, słuchajcie, kochani, dalej. Wyzwanie pięć tysięcy, no to ono sobie tutaj egzystuje. No i tak, wyzwanie samochód, czyli ogólnie tak, miałam w tym miesiącu dać tutaj pięćset złotych, ale z racji tego, że musiałam kupić aż to, że tak to powiem, dwa razy, dwa razy, słuchajcie, kochani, dwa razy musiałam kupić olej do samochodu.
bo, bo musiałam, bo, bo wiecie, tam dość często mi się olej z auta tam gdzieś, wiecie, wylewa, przecież jakby bardzo szybko ten olej mi z auta ucieka, nie wiem, jaka to jest zasada. No i y, muszę często go dolewać. No i wyobraźcie sobie, że już raz kupiłam bańkę za pięćdziesiąt, teraz musiałam kupić za kolejną dwieście, czyli odejmując dwieście pięćdziesiąt złotych, z tego zostaje mi tutaj dwieście pięćdziesiąt złotych, które dołożyłam do tutaj tego wyzwania. dwieście, dwieście pięćdziesiąt, o, w taki sposób. Więc sobie tutaj dołożymy właśnie te pieniążki. No i tak, to sobie wezmę i tak sobie zapiszę plus dwieście pięćdziesiąt, daje nam to dwieście pięćdziesiąt złotych. Dzisiaj jest dziewiętnasty jedenasty. No i tutaj patrząc pod tym, to jest raz, dwa, trzy, cztery, to jest dwieście i dwieście pięćdziesiąt. Nie będę się już bawiła, słuchajcie, w zamalowywanie tych samochodzików, bo ja tutaj często wyjmuję stąd pieniądze i dodaję, i wyjmuję, i dodaję, i wyjmuję, więc to jest, słuchajcie, bez sensu. Po prostu sobie kiedyś zrobię taką zwykłą kartę, chyba bez jakiegokolwiek wyzwania, po prostu zwykła karta, wiecie, o co chodzi. Dobra, lecimy teraz dalej. Jeśli chodzi o mm, opony, no to opony w tym miesiącu tutaj sobie dostaną siedemdziesiąt złotych. Tak, pieniądze lecą, klasyka. Tutaj mają siedemdziesiąt złociszy polskich, więc tu jest tak siedemdziesiąt, siedemdziesiąt, tu mamy tak pięćdziesiąt i dwadzieścia. Daje nam to razem siedemdziesiąt złotych. No i lecimy dalej. Jeśli chodzi o konto oszczędnościowe, no to konto oszczędnościowe tutaj jakieś pieniądze ma, to jest wszystko na koncie. Jeśli chodzi o imprezy okolicznościowe, no to imprezy okolicznościowe tutaj w tym miesiącu dostają sto dwadzieścia pięć złotych. To jest, jak to się śmieje, klasyka, czyli cały tutaj powiedzmy prezencik zostaje zamalowany, że tak to powiem. I ja sobie biorę tak sto dwadzieścia pięć, czyli jest sto dwadzieścia pięć złotych. Tutaj mamy, co my tu mamy? Mamy tak, o, o, w taki sposób. I tu jest jeszcze piątka, więc ja sobie po prostu tą dychę, która tutaj jest, wymienię na całą dziesiątkę i będę miała tak, wiecie, taką ładną kwotę, całą pełną. No i teraz tak, plus sto dwadzieścia pięć złotych.
Czyli tak, mamy tutaj dwieście piętnaście plus sto dwadzieścia pięć, to jest trzysta czterdzieści. No i dzisiaj mamy tutaj dziewiętnasty, jedenasty. Zobaczę sobie tylko, czy na pewno jest tutaj tyle kasy. dwa, trzy, tak, jest trzysta czterdzieści złotych. Jest, słuchajcie, trzysta czterdzieści. Elegancko. No i lecimy dalej. Wyzwanie zdrowie. W tym miesiącu nie dostaję nic, dlatego że już popłynęłam u rehabilitantów, bo ja wam nie wiem, czy mówiłam, ale zaczęłam nowe rehabilitacje ostatnio i troszeczkę one mnie tam, no, w tym miesiącu wyniosły, ale to wam wszystko opowiem na podsumowaniu miesiąca. I w ogóle muszę się napić, słuchajcie, łyka kawy, bo już czuję, że mnie boli gardło. Okej. Dzień Matki i Dzień Ojca. Tutaj, słuchajcie, leci czterdzieści złotych, więc tu mamy czterdziestkę. Wkładamy tutaj czterdzieści. No i tu mamy całe kółeczko. Jest zamalowane, o, takie eleganckie. Dzisiaj będzie na czarno. Więc tu mamy plus czterdzieści. Nie wiem, co się dzieje z tymi markerami moimi ostatnio. Czy one wysychają, czy o co chodzi? Bo raz piszą, raz nie piszą, jak muszę ci widzieć. Raz piszą fajnie, raz się zacinają, no nie wiem. Dobra, razem mamy sto dwadzieścia złotych tutaj, więc jest spoko. No i tak, wyjazd wakacyjny, tutaj chciałabym odłożyć sto złotych, więc ja weźmiemy w pięćdziesiątkach, pięćdziesiątki, pięćdziesiątki są takie brzydkie. No nic, muszą być w pięćdziesiątkach, bo nie mam inaczej. Dobra, więc tutaj mam stówkę. O, więc tu leci stówka. Jest tutaj plus, o, już, już dalej się zacięło. Nie no, po prostu nie mogę tych markerów. trzysta, już działa. X D, po prostu X D. dziewiętnaście, jedenaście, e, e, jest super, udało mi się uzupełnić to, co chciałam uzupełnić. Teraz się tego zastanawiam, co mi tutaj tyle hajsu zostało. No bo teoretycznie tutaj powinna mieć jakieś dwie stówki, a zostało mi więcej niż dwie stówki i słuchajcie, mnie to zastanawia, o co kaman, o co kaman. No bo tak, tu jest tak sto, dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, sto osiemdziesiąt, tu będzie sto dziewięćdziesiąt, no i dwieście złociszy polskich, nie? Słuchajcie, tak, dobrze liczę. No tutaj jest dwie stówki, które powinnam właśnie mieć um, oddane właśnie za ten olej, który musiałam wziąć, bo płaciłam kontem. No i tutaj zostało mi dwa, trzy, cztery, pięć złotych. Jestem, słuchajcie, bogatsza o piątkę. No to nic, słuchajcie, od razu sobie te pięć złotych wrzucimy do mojego wyzwania. Tylko sobie wymienię na całe piątkę. Do mojego wyzwania, kochani. A co się będziemy szczypać, nie? Co my się będziemy szczypać? Słuchajcie, co się będziemy szczypać? Od razu jak coś jest więcej, to odkładamy, a co tam? Tutaj nie odłożymy, bo tutaj potrzebuję dwóch dwudziestek, więc tutaj odpada, to nie odłożymy. E, tutaj mamy coś, tu mamy coś. E, no i teraz tak, e, piątka standardowo do wyzwania.
pięć złotych, czy coś tu by innego uzupełnił? A, standardowo do wyzwania pięć złotych chyba rzucimy. Klasycznie, jak piątka, to do wyzwania pięć złotych. Dobra, biorę zielony marker. Narysuję sobie tutaj tą piątkę, że poszła ona. Tylko tu już wiecie, ładnie na, na zielono. Ja słuchajcie, w szlafroku siedzę. Jest godzina trzynasta prawie, jak ja to nagrywam, a ja słuchajcie, siedzę w szlafroku, ale zmobilizowałam się, żeby wstać z wyra i coś pierwszy raz od w sumie niedzieli coś zrobić, więc jest dobrze. Jest dobrze, jest progres, już czuję, że jest lepiej niż było, ale gdyby nie ta opryczka, to już w ogóle byłoby zajebiście. No ale słuchajcie, życie. Dobra, więc tak, piątka tutaj już wleciała. Tak to słuchajcie, kochani, wygląda. Mamy to, udało nam się. Te pieniążki sobie przyłożę do mojego segregatora z wydatkami zmiennymi, tego różowego, którego mam. No i kochani, mamy to, udało nam się, dotrwaliśmy do końca. Wam jeśli udało się dotrwać do tego momentu, to piszcie w komentarzach wydatki roczne i oszczędności długoterminowe. Ja się z Wami będę żegnać. Jeśli film Wam się spodoba, to będzie mi niezmiernie miło, jeśli dacie łapkę w górę, napiszecie jakiś miły komentarz i uda nam się, wiecie, te tak um, zasięgi dać dalej, żeby jak najwięcej osób mogło widzieć tutaj mój content. Wiadomo, za wiadomości prywatne, właśnie takie jak dostałam ostatnio od jednej z Was, bardzo serdecznie dziękuję, tak samo każdej osobie, która komentuje i jest tutaj razem ze mną, więc dziewczynom, które wspierają płatnie mój kanał, też bardzo serdecznie dziękuję. No i życzę Wam, kochani, miłego dnia, wieczoru lub popołudnia, w zależności kiedy się widzimy. No i słyszymy się już za tydzień w kolejnym filmie. Buziaczki, trzymajcie się cieplutko. Pa, pa.